Cześć moi drodzy, ja i moje sarsorogi pozdrawiamy Was już z Polski. Wróciłam, jestem bardzo szczęśliwa, działam aktywnie, biorę udział również w różnego rodzaju live'ach, eventach, także niebawem się tym z Wami podzielę. Natomiast teraz tak na szybko chciałabym odpowiedzieć na pytanie, które dostaję od Was często zadane w prywatnych wiadomościach. A mianowicie, co odpowiedzieć takiemu na przykład Anglikowi czy Amerykaninowi, który mówi dosyć uparcie i z pełnym przekonaniem, że nie można się pozbyć swojego rodzimego akcentu w wymowie, że ta wymowa zawsze będzie naznaczona jakimś tam rodzimym akcentem i nie ma nawet takiej szansy, żeby ten akcent zmienić. Co takiej osobie odpowiedzieć? Należy zadać sobie fundamentalne pytanie, kto jest po drugiej stronie? To znaczy, kto takie farmazony najczęściej opowiada? Ponieważ ja je słyszę od dwóch rodzajów osób. Albo są to nienatywni użytkownicy języka, na przykład angielskiego, nienatywni użytkownicy danego języka, którym nie udało się dojść do wysokiego poziomu wymowy bądź danego akcentu. I w związku z tym, że im się to nie udało, projektują na inne osoby swoją porażkę w tej dziedzinie i twierdzą, że skoro im się to nie udało, no to się nikomu nie uda. To jest jedna grupa osób. A druga grupa to są native speakerzy, czyli rodzimi użytkownicy danego języka. No w naszym przypadku mówimy o angielskim, czyli jest to taki Australijczyk, Brytyjczyk czy Amerykanin. Zauważyłam, że Amerykanie najczęściej tego typu teorie wygłaszają, chociaż inni też dumnie za nimi kroczą, ale głównie słyszę takie teorie wygłaszane przez Amerykanów. I teraz tak, jeśli chodzi o pierwszą grupę osób. Ja rozumiem, że budzi to frustrację, nauka przez 10, 15, 20 lat języka i ciągłe poczucie, że jest coś do zrobienia w dziedzinie tej wymowy i akcentu. Ja to rozumiem. Jednak fakt, że nie trafiło się na dobrego nauczyciela, bądź nie miało się odpowiedniej ścieżki edukacyjnej, czy metod, czy technik, które są bardzo specyficzne i bardzo niewiele osób w ogóle zdaje sobie z nich sprawę, czy potrafi je stosować, przepraszam. Jeśli nie miało się z tym do czynienia, no to nie ma szansy, żeby się tej poprawnej wymowy, później jeszcze lepszej wymowy, później redukcji akcentu, a później nabycia danego akcentu nauczyć. Nie ma takiej szansy. Ale nie oznacza to, że jest to nie do wykonania, ponieważ są różnego rodzaju i filmy, i profile na Facebooku, na YouTubie, na Instagramie osób, których angielski nie jest pierwszym językiem, którym udało się ten akcent jednak nabyć. Ja wśród swoich klientów mam całą rzeszę takich osób. Więc jednak to się udaje. Bez przebywania za granicą, bez posiadania jakiegoś czy to zaplecza muzycznego, czy talentu, czy czegokolwiek. Więc jest to możliwe.
Natomiast ja wiem, że bardzo łatwo przerzucać swoje doświadczenie na inne osoby, ponieważ to jest taka generalizacja, to jest coś, co każdy naturalnie robi, ale nie należy popadać w tego typu pułapkę, bo jest to po prostu niebezpieczne, jest to krzywdzące, jest to niesprawiedliwe i jest to niesamowicie ograniczające. Ja wiem, że jedna osoba może trenować na przykład na siłowni przez 6 miesięcy i nie będzie miała sześciopaka. Ale przyjdzie druga osoba, zrobi 4 treningi i ten sześciopak będzie miała. I ja doskonale wiem, o czym mówię. Ja na przykład mam ogromne zdolności budowania muskulatury, co w przypadku kobiety może nie jest najfajniejsze. Ale są osoby, które twierdzą, nie zrobisz sześciopaka w miesiąc. No to ja zrobię go w 2 tygodnie, no i mogę Ci to udowodnić. No i co? No ja jestem jakimś freakiem? Nie, po prostu mam taką skłonność i do tego wiem, jak to robić, bo to się robi w bardzo określony sposób. Tak samo wiem, jak uczyć akcentu, bo to się robi w określony sposób. Ale oczywiście osoby, którym się to nie udało, bądź które się nie zetknęły z innymi osobami, którym się to udało, wygłaszają tego typu teorie. Kolejna grupa osób, to jest moja ulubiona. Angielscy native speakerzy, szczególnie ci ze Stanów. Nie ma szansy, żebyś się pozbył swojego rodzimego akcentu, nie ma takiej szansy, w ogóle nie ma takiej opcji. Kto takie zdanie wypowiada? Amerykanin, który najprawdopodobniej poza swoim własnym, rodzimym językiem, ojczystym nie zna żadnego innego, który prawdopodobnie nigdy nie był w Europie bądź w Azji. 39% Amerykanów nie ma w ogóle paszportu. Oni nigdzie nie podróżują, nie mają do czynienia często z ludźmi i z komunikacją w akcji w danym kraju. Bardzo często nie poruszają się w ogóle nigdzie poza swój własny stan. Jeśli nie mają możliwości zobaczenia, zetknięcia się, ponieważ najczęściej spotykamy się z tego typu przykładami w praktyce, no to skąd oni tak naprawdę mają mieć pojęcie o tym, jakie są dane językowe możliwości? Przecież ja też do niedawna jeszcze nie byłam w internecie, nie byłam opublikowana i tak naprawdę bardzo długo nie chciałam tego zrobić. Więc tak naprawdę ludzie, którzy gdzieś mi tam spotykali podczas podróży, czy gdzieś tam w akcji, czy na jakimś warsztacie, czy szkoleniu, oni się wtedy dopiero dowiadywali, że ja potrafię się między tymi akcentami przełączyć. Tak samo jest w ogóle z większością moich klientów. Ja Wam na stronie pokazuję tam około 10 przykładów i nagrań. Nagrałam wywiady z kilkoma osobami, ale to jest kropla w morzu. Ja Was zapewniam, że tych osób jest o wiele więcej. Tylko te osoby po prostu nie życzą sobie upublicznienia swojego wizerunku, bo albo nie chcą, albo zawodowo sobie nie mogą na to pozwolić, albo po prostu nie chcą i tyle. Albo niestety, i to jest najbardziej przykre, nie chcą narazić się na potencjalne komentarze, obgadywanie, krytykę, czy nie daj Bóg jakiś hejt.
I to jest przykre. Właśnie dlatego nie chcą, ponieważ boją się, że się pojawi taka, siaka, owaka albo taki, taki inny nauczyciel, który skrytykuje ich albo zacznie w ogóle podważać to, co oni zrobili. Że może tak naprawdę oni ukrywają, nie wiem, anglojęzyczną matkę, albo gdzieś tam się wychowali, albo chodzili do takiego przedszkola, albo gdzieś tam... To są jakieś takie teorie w ogóle nie wiadomo skąd wzięte, które często tym ludziom sprawiają przykrość. Ja sama o tym co prawda nie mówiłam do tej pory, ale powiem o tym teraz. Musiałam pójść na profesjonalną sesję hipnozy, żeby w ogóle upublicznić swoją pracę, bo też nie miałam ochoty na jakieś wchodzenie w polemikę, czy za przeproszeniem użeranie się z ludźmi, którzy podważają sens mojej pracy. Na szczęście, Bogu dzięki, jestem za to niesamowicie wdzięczna. Spotykam się z fantastycznymi osobami, z cudowną energią i mam fantastycznych słuchaczy i odbiorców i bardzo, bardzo Wam za wszystkie ciepłe słowa bardzo dziękuję. Ale wiem, że nie każdy ma takie szczęście i wiele osób, które gdzieś tam mówi w piękny sposób, to zamiast zetknąć się z jakimś podziwem, czy z ciekawością, czy z miłym słowem, spotyka się z jakąś krytyką albo z jakimś obgadywaniem, czy umniejszaniem ich pracy. Więc tym bardziej, jeśli słyszę, szczególnie od osób, które nie wykonały żadnej pracy nad swoim językiem, czy jakimkolwiek innym językiem, czy akcentem, kiedy one krytykują inne osoby, to nóż mi się w kieszeni otwiera. Naucz się native speakerzy języka angielskiego, czy to pochodzący, nie wiem, z Australii, czy z Wielkiej Brytanii, czy ze Stanów. Naucz się najpierw jakiegokolwiek innego języka poza swoim własnym, zobacz, jak to się robi. Porozmawiaj z ludźmi, którym się to udało, bo jest ich trochę, i dopiero wtedy wypowiadaj się na głos a propos tematów, o którym może dopiero zaczniesz mieć pojęcie. Ponieważ bardzo łatwo wypowiada nam się na tematy, które gdzieś tam liznęliśmy bądź zasłyszeliśmy, a o wiele ciężej zdobyć merytoryczne wiadomości na ten temat. I dla mnie Amerykanin, który często nie wyjechał nigdy poza Stany Zjednoczone, czasami poza swój własny kraj, mówi w jednym języku, swoim ojczystym, żeby było śmieszniej, on będzie wygłaszał jakieś teorie na temat językowych możliwości innych nacji czy innych ludzi. No nie, mojej zgody na coś takiego nie będzie. I bardzo bym Was prosiła, żebyście też byli na to uczuleni i nie pozwalali na powtarzanie takich krzywdzących, stereotypowych twierdzeń, ponieważ wśród Was możliwe jest bardzo wielu świetnych, zdolnych i przede wszystkim wyćwiczonych bądź zdeterminowanych ludzi, którzy osiągnęliby fantastyczne rezultaty, gdyby nie byli wyeksponowani, nastawieni na tego typu uwłaczające i krzywdzące stwierdzenia. Ja jeszcze ten temat będę rozwijać, bo jest to temat niezwykle bliski mojemu sercu, ale na dzień dzisiejszy tyle chciałam Wam przekazać. Do zobaczenia kolejnym razem.